Choszczno, 14 czerwca. O godzinie 9 na placu przy fontannie stawiło się ponad 350 zawodników na starcie 9. Choszczeńskiego Maratonu Rowerowego Pętla Drawska.
Oraz tutaj będą pilotować panowie motocykliści, którzy już stoją przed startem metą.
Organizatorzy przewidzieli trasy o trzech długościach. Mini maraton na dystansie 96 km, megamaraton 152 km i wreszcie gigamaraton przebiegający na trasie 252 km.
Głowacki Ryszard, Wesoły Jan, Ostrowska Teresa, Macmacz Mirosław i Ciechański Marek. A teraz, żeby zachęcić zawodników, za moment odczytam. I uwaga! I oficjalnie rozpoczynamy. Jest start! Pętla Drawska. I proszę bardzo, druga grupa. Cichocki Tomasz, Ozimek Tomasz, Stasiak Mariusz, Walczak Włodzimierz, Głowacki Ryszard, Wesołow Jan, Ostrowska Teresa, Macmasz Mirosław. Uwaga, poszła druga grupa. Brawo. Prosimy kolejną grupę. Przypominam, że to jest giga maraton szosowy. Prosimy kolejną. Ten maraton razem z Olkiem, kochani.
2, 1, start.
I uwaga, prosimy kolejną grupę.
Na najdłuższych dystansach zwyciężyła para Teresa Ostrowska z Morynia i Remigiusz Ornowski z Gdańska.
Zawiercie, Rzadkiewicz, Mirosław, Goleniów, Janiszewski, Marek, Dąbrowski Edward, Bojadła. I już poszedł kolejna grupa. W tej chwili Wieczorek Stanisław, Miłość Łukasz Arkadiusz Kosiarów. Tak jest. I zawodnicy się pozdrawiają, proszę bardzo. Ale Janek <laughs> dopiero będzie startował. Zachęcam do jeżdżenia.
2, 1, start.
I brawa, ostatnia grupa w kategorii Giga Maratonu. Panowie na odcinku 252 km. A przypomnę, jest to już szósta grupa. Już wielu zawodników wyjechało na trasy, a dzisiaj mamy, szanowni państwo, wielu, wielu zawodników.
1, start.
I poszła następna grupa. I kolejna grupa idzie. I szanowni państwo, teraz bardzo duża grupa zawodników.
I brawo, brawo. Edytka, trzymaj się tam ostro, trzymaj. Już siadaj na rower, siadaj, za długo siada. Dobrze teraz, w porządku. I uwaga, aha, rozumiem, startują osoby, dowiedzieliśmy się w ostatniej chwili, także bardzo fajnie życzymy sukcesu. I prosimy, i uwaga, kolejna grupa. Świadczy o tym pierwszy raz i myślę, że będzie ci się podobało, tak?
Pierwszy raz przyjechałem. No ja myślę, no.
No, fajnie, dzisiaj jest...
Jak ukończę, to <laughs> będę przyjeżdżał.
<laughs> No, jakbyś nie ukończył, to tam możesz gdzieś tam zatrzymać się, ludzie bardzo gościnni są, na pewno cię przyjmą, tak?
No, dziękuję ślicznie, tak.
Fajnie, dziękuję pięknie, witamy. I startuje kolejna grupa. I poszli. Na czele z Piotrkiem Piszczkiem z Poznania. I teraz Ireneuszem Szymańskim i panią dyrektor Irminą Czerwonką-Olejnik. Dziękujemy pięknie im za organizacyjny wkład.
1, start.
O zabezpieczeniach. I już poszła kolejna grupa. I szybko nam to sprawnie idzie.
Szachy to także sport, który w naszym mieście przyciąga wielu entuzjastów. To właśnie dla nich zostały zorganizowane otwarte Mistrzostwa Choszczna w szachach szybkich, które rozpoczęły się o godzinie 10 w Choszczeńskim Domu Kultury.
Konto bodajże powinniśmy liczyli 16. mistrzostwa, ale trwające w przeciągu, bo były też przerwy, trwające w sumie ponad 20 lat. Witam serdecznie wszystkich w Choszcznie. Witam pana burmistrza Choszczna, pana Roberta Adamczyka. Witam pana sędziego, pana Maszewskiego Kazimierza, który będzie dzisiaj sędziował. Witam panów, witam panie, bo trochę jest pań, czy tam można powiedzieć, że dziewcząt. Myślę, że dzisiejsza impreza będzie kontynuacją naszych tradycji szachowych. Będziecie Państwo tutaj dobrze się czuli w Choszcznie.
Cieszę się, że w tym roku ten turniej udało się zorganizować. Tak jak pan Szyjka powiedział, turniej, który jest organizowany na przestrzeni lat. Czasami bywało, że się nie odbywał. Ja tutaj dziękuję ślicznie za zaangażowanie i doprowadzenie do tego, że ten turniej w tym roku mógł się odbyć. Życzę, żeby środków w przyszłości również nie brakowało i żeby tutaj turnieje w Choszcznie się odbywały. Życzę sportowej rywalizacji. Mam nadzieję, że Państwo z uczestnictwa w tym turnieju, który jednocześnie uważam za otwarty.
Proszę Państwa, też chciałem podkreślić, że ten turniej po raz pierwszy jego wyniki zaliczają się do, mam nadzieję, prestiżowego cyklu Grand Prix Wybrzeża. Jest to 12. turniej z tego cyklu. W tym roku tych turniejów będzie 15-16, w zeszłym roku było 13, także cykl też się rozwija. Proszę Państwa, w takim razie zaczynamy pierwszą rundę.
Dla nieco mniej zaprawionych entuzjastów dwóch kółek także przewidziano atrakcje. O godzinie 11:30 spod hali sportowej Publicznego Gimnazjum wystartowali uczestnicy drugiego choszczeńskiego rodzinnego maratonu rowerowego wokół jeziora Klukom.
Pod klubem garnizonowym wyjeżdżacie i tutaj do mety. Brawo, brawo. I rusza ekipa na rekreacyjny wyścig rodzinny.